Witam wszystkich zbieraczy. Po krótkiej przerwie tutaj taki terenik. Ładne byczki przed chwilą tutaj stały. No i leży jakaś tyczka od nich. Parę dni na pusto. Jest, ale ładny. Fajna tyczka. O, ósmak. Ale piękny. Już trochę przyschła krew. Troszeczkę tu widać leży. Parę dni musi leżeć, ale piękny ósmak. Grubasek ładny. Super tyczka. Około dwóch kilogramów ma. Ładny osmaczek. Ale chmarka ta, co tutaj wyszła, to bardzo piękne tyki mają. Dwie gomuły tylko były. W krzaczkach tutaj połazimy jeszcze.